Miłośnicy facebookowej strony Pałac w Świerklańcu spotkali się już po raz trzeci. Tematem była historia Starego Zamku. Dziękujemy panu doktorowi Jackowi Pierzakowi za przyjęcie naszego zaproszenia.
Teren Świerklańca należał do ziemi bytomskiej. Podejrzewaliśmy początkowo, że być może Kazimierz drugi Bytomski ten zamek wybudował, dlatego że po śmierci księcia opolskiego Władysława i, i podział e, księstwa opolskiego na pomiędzy czterech synów, e, Bytom i Koźle otrzymał e, Kazimierz drugi Bytomski. Wtedy książęta cieszyńscy kupili ten zamek. Zamek jest jednym z nielicznych zamków w Polsce na planie zbliżonym do koła. Jest to taki owal o wymiarach czterdzieści dwa na czterdzieści osiem metrów. Jest to taki typowy zamek <clears throat> nizinny. Jedyną obroną taką naturalną były tereny podmokłe. Wkoło te wszystkie tereny były bagnami. I właściwie suchą nogą można było tylko przejść przez groble, dookolną fosę, most zwodzony i tutaj się wchodziło do zamku. Zamek jest wybudowany z cegły. Świadczy to o jakby może bardziej takiej wyrafinowanej technice budowlanej. W tysiąc czterysta osiemdziesiątym siódmym Blanka, córka Gaetano Sforzy, księcia Mediolanu, i jej mąż otrzymali Świerklaniec razem z zamkiem. Także no jest to kapitalna informacja, która wskazuje, że przynajmniej te wzmianki, o których mówię, wiadomo, że ten zamek był. Wiemy, że już w piętnastym wieku i to na początku on był. Wiemy, że źródła nie mówią w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym, więc jakby w tym okresie w czternastym wieku, tylko teraz pytanie, czy w pierwszej połowie, czy w drugiej połowie ten zamek został wybudowany. W bramie tej późniejszego zamku osiemnastowiecznego odkryliśmy bruk i właśnie poniżej tego bruku, gdzieś około półtorej metra, jest warstwa drewna. Są belki drewniane, są takie paliczki drewniane, faszyna. O czym to świadczy, że kiedy przystąpiono do budowy, najpierw musiano ten teren trochę ustabilizować, bo on był podmokły. Warstwy, które na dziedzińcu były i one po prostu tak na przemian, jaśniejsza, na przemian, jaśniejsza, ciemniejsza, jaśniejsza, ciemniejsza. Czyli widać było, że nasypywano, bo, bo te, te paliczki, jakieś takie płaskie deseczki, to, to nie, nie było naturalną rzeczą, tylko To już jest dzieło człowieka. Za mną i kawałeczek sklepienia tej wieży. Myśmy to wszystko mieli ładnie odsłonięte i proszę zobaczyć, tu widać, tu widać ten, ten wątek, że wozówka to jest ta dłuższa partia cegły, główka to jest ta malutka, prawda? Cały rzut tej piwnicy mieliśmy odsłonięty. Ona była dostawiona do muru i widać było, że jakby pierwotną fazą był mur obwodowy wokół założenia, wokół dziedzińca, a to nastąpiło troszeczkę później, dlatego że z tej wieży było połączenie z wnętrzem zamku i tu, gdzie pan stoi, jest zachowany otwór wejściowy, który wygląda na to, że wtórnie został przebity, ażeby połączyć tą wieżę z murem obronnym.